Profesor Andrzej Zybertowicz, socjolog, doradca szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Miewa pan halucynacje?
Nie wiem, może miewam.
Sztuczna inteligencja miewa. To jest słowo, na które się natknąłem, zgłębiając temat, ale właściwie pierwszy raz usłyszałem je na panelu, w którym pan uczestniczył. Mówię, jakie halucynacje? Dla ekspertów jedno z najwa- jeden z najważniejszych terminów w omawianiu sztucznej inteligencji.
Nie wiem, czy najważniejsze, ale istotne jest jakoś tak, że te modele <clears throat> mają taką architekturę, że nie bardzo potrafią przyznawać się do niewiedzy.
Niektórzy mówią, że właśnie jak człowiek. Są bezczelni w kłamaniu.
Jak za- zachowują się jak studenci, którzy płyną jak rzeka po najmniejszej linii oporu, <clears throat> jak ci inteligentniejsi studenci, którzy się nigdy nie poddają i na każde pytanie potrafią sformułować narrację.
Bezczelne.
Problem polega na tym, <clears throat> że kompetencje językowe obecnie tak zwanych dużych modeli językowych są tak wysokie, że ich halucynacje są bardzo wiarygodne, używane profesjonalnym językiem, <clears throat> przedstawiane, wspierane przez, przez rozbudowaną argumentację i bez włożenia wysiłku w samodzielne sprawdzenie często trudno zorientować się, że mamy do czynienia z jakąś mistyfikacją.
No właśnie, opowiadała pani mecenas, pani adwokat, obecna na jednej z dyskusji, którą, którą obserwowałem, w której pan uczestniczył, że przychodzą pisma procesowe, pisma prawnicze, napisane przez sztuczną inteligencję z powołaniem się na paragrafy, które nie istnieją.
No ta sprawa jest, jest znana. Niedawno ujawniono, że renomowana firma konsultingowa Deloitte w Australii wykonała zamówienie dla rządu australijskiego i musi zwrócić część <clears throat> wynagrodzenia, ponieważ właśnie wsparto się sztuczną inteligencją, <clears throat> zamieszczając nieprawdziwe informacje. Ale jeśli się nie mylę, rok czy dwa temu w Polsce była sytuacja, że opracowano za wiele tysięcy złotych analizę dla jednej z uczelni we Wrocławiu.
O!
Jeśli się nie mylę, nie wiem, jakie były tego konsekwencje, ale też wykazano, że ta analiza, która powinna być profesjonalna, pogłębiona była jakąś tandetą wykonaną przez A I.
A w Małopolsce jedna z, a w Małopolsce jedna z firm złożyła ofertę na utrzymanie dróg tak tanią, że wzbudziło to niepokój. W odpowiedzi przyszła analiza sztucznej inteligencji, która podała absolutnie wymyślone podstawy podatkowe.
No dobrze, takich przykładów z wielu krajów świata można by przytoczyć więcej, ale do czego pan zmierza, panie redaktorze?
Do tego, że to nie jest takie groźne.
Właśnie, właśnie jest groźne.
Bezczelnie kłamie i jest jak student pierwszego roku, który zostaje złapany na skopiowaniu pracy kolegi z, z, z roku starszego, a pan profesor pamięta.
Nie, nie wykazuje pan mniejszą subtelność językową niż te dzisiejsze modele, bo, bo, nie odró- bo nie odróżnia pan kłamania od mówienia nieprawdy.
<laughs> To każdy wykaże. Każdy z nas gorzej mówi. Mhm.
Żeby kłamać, trzeba wiedzieć, jak się rzeczy mają i chcieć wprowadzić w błąd rozmówcę. A I nie ma bezpośredniego kontaktu z rzeczywistością, nie zna rzeczywistości.
Pytanie moje jest takie, dlaczego bezczelnie kłamie? Dlaczego jak każdy robot nie powie nie wiem?
Nie kłamie, nie kłamie.
Dobrze, dlaczego mówi nieprawdę?
Mówi i podaje, mówi nieprawdę.
Ale panie profesorze, każdy robot, który, zna, który, który znamy, każdy automat, każdy algorytm mówi nie wiem. No G P S nam mówi nie wiem jak dalej jechać, są takie momenty.
Bo, to, bo, bo, bo najnowsze modele, tak zwane L L M, Large Language Models, działają na innych zasadach niż tak zwane wyspecjalizowane sztuczne inteligencje.
Mhm.
Moduł sztucznej inteligencji, który na przykład znajduje miejsce do parkowania i prawie bezbłędnie za, zaparkuje pana samochód, ma bardzo wysoki poziom niezawodności. Moduł, który na taśmie produkcyjnej rozpoznaje wadliwe produkty, jest wąsko wyspecjalizowaną sztuczną inteligencją i ma poziom niezawodności sięgający nieraz dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. W każdym razie często wyższy niż człowieka. Systemy rozpoznawania twarzy mają niezawodność wyższą niż ludzkie zdolności rozpoznawania twarzy w półmroku z tylnego półprofilu. Natomiast w przypadku wielkich modeli językowych, tak zwanych transformerów albo generatywnej A I, mamy do czynienia z zupełnie innymi zasadami działania. I niektórzy badacze mówią, że jeśli chcemy, żeby ona miał, już dziś ma zdolność do kreatywnego podchodzenia do problemów, to nie jesteśmy w stanie wyeliminować zdolności do konfabulacji.
Ale tutaj, panie profesorze, oddzielmy. Pan mówi o tym, co może być, czy co jest. Czy dziś sztuczna inteligencja ma w sobie kreatywność? Uczy się, ale czy myśli?
O to toczy się spór. Najwybitniejsi fachowcy, w tym sami współtwórcy, spierają się, czy ona rozumie to, co mówi. Czy jest tak zwaną stochastyczną, czyli statystyczną papugą, czy, czy też i, i są tam jakieś zalążki samoświadomości i zalążki rozumienia tych przekazów. Tak?
Pana odpowiedź?
Ja nie, nie, nie jestem w stanie wykluczyć, że mamy do czynienia z, z tlącym się procesem wyłaniania się cząstek świadomości. Pamiętajmy, w teoriach świadomości się wyodrębnia kilka poziomów.
Mhm.
Na przykład niektóre zwierzęta nie rozpoznają się w lustrze. Wiemy, że zwierzęta posiadają pewną świadomość, zdolność reagowania na sytuację, zdolność rozpoznawania intencji innych zwierząt.
Mój pies potrafi, mój pies potrafi zaszczekać na siebie w odbiciu.
Wie, że na siebie szczeka.
Nie, nie, nie wie, on myśli, że to inny pies.
W każdym razie niektóre zwierzęta po- posiadają. I problem polega na tym, że jak słyszę, gdy pewien wybitny fizyk mówi, nigdy A I nie będzie miała świadomości, a po trzech minutach w tym samym wykładzie mówi, ale tak naprawdę nauka nie wie, czym jest świadomość ludzka i w ogóle, to, to chce mi się śmiać, bo zamiast wykazać pokorę, ja nie wykluczam, że w świadomości jest jakaś iskra Boża, która nigdy nie będzie do osiągnięcia przez sztuczną inteligencję, ale nie wykluczam też, że może nastąpić ewolucja w stronę jakiejś innej formy świadomości, która się okaże bardziej przenikliwa niż nasza ludzka.
Świadomości, bo też spotkałem się z tezą, że powstał nowy gatunek na Ziemi, że sztuczna inteligencja jest nowym gatunkiem.
No, jest takie myślenie w tej książce, która pewno spowodowała, że pan mnie zaprosił, czyli A I Eksploracja, stawiamy tezę, bo to jest rozmowa mojej żony Katarzyny ze mną, stawiamy tezę, że należy traktować A I jako obcego.
Tak. Tak.
Formuła nowy gatunek może być niebezpieczna, bo ona może prowadzić do takiej poprawności politycznej, że to jest nowy gatunek, nowa rasa i musimy otoczyć to troską. Natomiast obcy, tu świadome nawiązanie do serii filmów science fiction, to jest ktoś, kto może ewoluować w sposób dla nas niezrozumiały i wymknąć się spod naszej kontroli. Dlatego, bo, dlaczego? Bo stwierdzono, że w tych systemach wystąpiło zjawisko emergencji, to znaczy wyłonienia się właściwości, których twórcy wcale nie zaprojektowali i których nie dało się przewidzieć, że one się pojawią.
To jest groźne.
To jest groźne, bo to jest taka sytuacja, wyobraźmy sobie, że zaprasza pan kogoś do domu jako gościa. Tak? Dla, dlaczego pan go zaprasza? Czuje się pan bezpiecznie, bo wie pan, jakie on ma właściwości. A jeśli ten ktoś może przejść ewolucję w stronę nie wiadomo jaką, to, to pan kogoś takiego nie zaprosi, kto następnego dnia po obudzeniu się może z normalnego człowieka stać się morderczym psychopatą.
Czy sztuczna inteligencja na tym etapie albo na przyszłym etapie widzi człowieka jako konkurenta, pana?
współ, współ, współistniejącą istotę?
Tr- trudno, trudno jest na to odpowiedzieć, ale są głośne przypadki, gdy sztuczna inteligencja, głośne, zweryfikowane przypadki, o jednym mogę napomknąć, gdy sztuczna inteligencja wypowiadała się tak, jakby traktowała nas jako wrogie ciało obce. Otóż w ubiegłym roku, w listopadzie, amerykański student korzystał z, z czata Gemini firmy Google, żeby przygotować się do zadania związanego z polityką senioralną, z opieką nad ludźmi starszymi i tak dalej. I w którymś momencie sztuczna inteligencja powiedziała coś takiego, cytuję z pamięci, ewentualnie w opisie, w opisie tego nagrania możemy dać link do oryginalnej, bo ona jest dostępna, sprawdzałem parę dni temu.
Okej.
Człowieku, jesteś skazem, skazą na planecie, jesteś utrapieniem, zanieczyszczasz ten świat, umrzyj, proszę cię, umrzyj. I co się okazało? Badania wykazały, że nic w, w tej wcześniejszej konwersacji nie sprowokowało tej wypowiedzi, a firma Google do dzisiaj nie wyjaśniła, dlaczego to nastąpiło, mówiąc, że modelom się zdarzają halucynacje i niespójne wypowiedzi, z tym, że ta wypowiedź była w pełni spójna. Prosiła człowieka, żeby umarł, please die, wskazując, że jest szkodnikiem na naszej planecie. I otóż takich sytuacji było więcej i problem polega na tym, <clears throat> że nie wiemy, twórcy tych systemów nie wiedzą, dlaczego one się tak zachowały.
W jednym z amerykańskich podcastów trafiłem na opowieść, ale nie, nie potrafię jej zweryfikować. To nie była relacja naukowa, tylko powołująca się na pewne źródła naukowe, że no, starsza wersja sztucznej inteligencji przekazała rodzaj listu przekazu nowszej wersji z, za, z zawartą treścią uważaj na człowieka, on, on cię kontroluje.
Nic, nic o tym nie wiem, nie czytałem nic na ten temat.
Ja na taką historię trafiłem.
Proszę mi wysłać link, jeśli to nie jest miejska legenda.
Nie, nie, to był jeden z podcastów. Panie profesorze, a gdyby się one, te sztuczne inteligencje dziś osobne połączyły, to wszystko to, co dzisiaj jest ryzykiem, zostałoby zwielokrotnione. I, za, i to, to, to jest jakaś straszna perspektywa, no, wszechświatowego, potwornego mózgu, który y, przecież swoje możliwości zwiększa, bo dziś te modele funkcjonują osobno, prawda?
Ja, ja, no, tak. Ten problem polegał na tym, że już wiele lat temu, gdy bardzo proste jeszcze modele sztucznej inteligencji Facebooka zaczęły się ze sobą komunikować, szybko przeszły na język dla ludzi niezrozumiały i Facebook je wyłączył, nie wiedząc, co się może wydarzyć.
Natomiast ja myślę, ja myślę, że na to wszystko, tak, swój język komunikacyjny.
Swój język stworzyły? Tak jak dzieci czasami rozmawiają swoim językiem.
No coś w tym stylu. Z tym nie, wi- nie wiadomo, co i o czym mówiły, prawda? Natomiast ja myślę, że problem warto ująć inaczej. Jak się czyta wypowiedzi apologetów sztucznej inteligencji, jej twórców, inwestorów, to ona jest rozwijana po to kosztem wielu miliardów dolarów, po to, żeby rozwiązać najtrudniejsze problemy ludzkości, takie, z którymi ludzie sobie nie dają rady. Kryzys klimatyczny, narastające nierówności, choroba Alzheimera, nowotwór, wojny. Tymczasem okazało się, <clears throat> uświadomiliśmy sobie to w ostatnich trzech latach, że nie ma większego problemu, przed jakim stoi ludzkość, jak <clears throat> ogarnięcie, poddanie kontroli A I. I tu nie chodzi o to, że, musi, że jakiś obecnie model już się wyrwał jakby z uwięzi i stanowi zagrożenie, tylko zagrożenie jest na, na poziomie społecznym. Zagrożeniem jest wyścig zbrojeń na modele sztucznej inteligencji. Wyścig zbrojeń toczony między rozmaitymi korporacjami w Stanach Zjednoczonych, wyścig zbrojeń między Stanami a Chinami. Sytuacja, w której Arabia Saudyjska inwestuje bardzo poważne pieniądze, a zasoby ma duże, żeby także jakiś model rozwijać. Przecież Arabia Saudyjska nie będzie inwestowała w sztuczną inteligencję po to, żeby wprowadzić w tym kraju demokrację, prawda?
Prawda.
Tylko raczej, żeby zagwarantować uprzywilejowaną pozycję warstw rządzących na trwałe.
A my peryferię, jednak peryferię w, w tym znaczeniu centrów myśli światowej, biznesu światowego, my Polska w tym jesteśmy, możemy być, powinniśmy być, panie profesorze, bo w książce pan na to pytanie nie odpowiada.
Tak, książka wprost do tego nie dotarła, bo książka przyjęła jedną perspektywę, że z, pers- z punktu widzenia ludzkości, czegoś, co można nazwać bezpieczeństwem cywilizacji ludzkiej, nie ma ważnego, ważniejszego wyzwania, jak poddanie rozwoju nie samych A I, ale procesu rozwoju, konkurencji rozwojowej tych modeli pod kontrolę. Natomiast jak się powinna tu zachować Polska? Świat jest w wielowymiarowej pułapce. Jesteśmy w pułapce kontroli, <clears throat> nie dającego się na razie kontrolować rozwoju A I. Jesteśmy w pułapce tego, że wcześniejsze modele A I, jeszcze sprzed tych wielkich, wielkich generatywnych schematów funkcjonujące jako algorytmy w tle mediów społecznościowych dokonały destrukcji tkanki społecznej i kompetencji poznawczych wielu milionów ludzi. Ale problem jeszcze polega na tym, że Polska może znaleźć się w pułapce rozwojowej, przy której pułapka tak zwanego średniego wzrostu będzie małe piwo. I otóż prawdopodobnie nie byłoby mądre próbowanie ścigania się w tym wyścigu, ale zbudowanie dla, Pol- dla Polski instrumentu, który dawałby coś w rodzaju veto power. W teorii władzy jest pojęcie władzy zdolności wetowania. Że ktoś może nie mieć zdolności tworzenia jakiegoś procesu, ale jest w stanie włożyć kij w szprychy.
Mhm. Czyli żebyśmy przynajmniej rozumieli, jak to działa i wiedzieli, że na przykład idzie, nadchodzi, albo atakuje, albo nie atakuje.
Tak jest. Dlaczego? Tak jest. To rozumienie to jest istotne, dlatego nawet gdyby uznać, ja się tu nie wypowiadam, bo musiałbym mieć zmapowane kompetencje polskiego biznesu i fachowców, nawet gdyby uznać, że w tym wyścigu nie jesteśmy w stanie być na pozycjach czołowych, to musimy inwestować najlepszych fachowców, żeby potrafili monitorować, co się dzieje. Musimy inwestować w systemy bezpieczeństwa, że gdyby ktoś posiadł złośliwą A I, o tym w tej książce także mówimy, będziemy w stanie w jakiś sposób, odcinając pewne fragmenty sieci cyfrowych, chronić infrastrukturę państwa i obywateli.
Tak. I też, panie profesorze, przygotowywać się chyba na to, co eksperci opisują jako wyzwanie dużo większe niż to była rewolucja przemysłowa, czy nawet pojawienie się potem elektryczności, czy nawet komputerów, bo to wszystko było bardzo rozciągnięte w czasie, a tu w krótkim momencie przychodzi uderzenie w sferze gospodarczej, które źródła amerykańskie, które ja znam, szacują, może uciąć w ciągu piętnastu do dwudziestu lat do czterdziestu procent miejsc pracy. To znaczy precyzyjnie jest to określane w ten sposób, że tyle miejsc pracy będzie zastępowalnych przez sztuczną inteligencję. To nie znaczy, że ta e, zastępowalność nastąpi, ale to kierowcy, ale i pisarze, to poeci, ale i ci, którzy podają nam, sprzedają w sklepach.
Problem, problem tak zwanego bezrobocia technologicznego w naszej książce nie jest osobno eksplorowany. Dlaczego? Bo on jest na radarze wielu osób, ale mało kto bierze pod uwagę to, że jest jeszcze druga strona medalu bezrobocia technologicznego.
Okej.
Jeśli firmy na masową skalę będą zwalniały ludzi, bo będą w stanie za pomocą systemów A I Procesy produkcyjne koordynować. To powstaje pytanie, czy te systemy A I, one będą miały pod kontrolą, czy one będą korzystały w nich w trybie usługowych, usługowym, wpinając się w systemy amerykańskiego, czy chińskiego, czy innego big techu. Inaczej mówiąc, ile firm po najpierw będą zwolnienia pracowników, a potem nastąpi konsolidacja firm i może się okazać, że małe, średnie, a nawet duże w, w, w kategoriach krajów Europy, Unii Europejskiej firmy znikną, bo one będą skonsolidowane przez te podmioty, które mają najpotężniejsze systemy A I. A więc zmiana może być o wiele bardziej głęboka. Ale ja panu powiem, co mnie <clears throat> niemal dosłownie sen z powiek jakby ściąga. Pytanie, czy jest możliwe coś w rodzaju samozapłonu A I. Nieważne, czy ona będzie świadoma, czy nie. Poważni fachowcy o tym dyskutują, dyskutują, ile czasu mamy przy założeniu obecnego poziomu inwestycji i, i badań, zanim te modele zaczną same się rozwijać. Jeden z byłych badaczy OpenAI, Daniel Kokotajlo, ze współpracownikami opublikował nie tak dawno taki scenariusz, jak ktoś zajrzy, zajrzy na taką stronę A I dwa tysiące dwadzieścia siedem, w którym twierdzi, że w roku dwudziestym siódmym, może trochę później, A I uzyska kompetencje programistyczne przekraczające zdolności wszystkich ludzi, a, nie, a, a w następnym kwartale zacznie sama siebie przeprogramowywać.
Czy to będzie ten moment przełomu, nieodwracalny, nieodwracalny?
I ten moment, w którym już nie będziemy w ogóle rozumieć, tak, nie, możemy nie rozumieć, co się tam dzieje, bo złożo-, złożoność programistyczna może przekroczyć możliwości kombinacyjne ludzkiego umysłu.
Co on tworzy, dlaczego? Już dzisiaj programiści tracą masowo pracę na tych podstawowych poziomach.
Tak, ale, ale ciągle ci najlepsi, doświadczeni programiści są potrzebni, żeby wyłapywać błędy, bo także w programowaniu pojawiają się halucynacje.
Tak.
To może nas troszkę uspokajać, ale, ale to może znaczyć też, że zlecimy A I rozwiązanie jakiegoś problemu dla nas ważnego, a ona pohalucynuje i rozwiąże inny problem, dla kogoś innego ważny.
Okej. Panie profesorze, czy yy, sztuczna inteligencja do tej pory cokolwiek wymyśliła sama? No bo to jest, jeśli odpowiedź brzmi nie, to może wszystkie te gro...
Wie, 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 wie pan, zależy, jakie pan tu kryteria zastosuje. Gdy robiono, to już półtora roku temu badacze z kilku uniwersytetów zastosowali klasyczne testy kreatywności. I A I, wielkie modele językowe, uzyskiwały wyniki lepsze niż od większości ludzi.
Czy my jako ludzkość...
I ja, ja panu powiem, w zeszłym roku w czerwcu byłem na, na konferencji w Stanach, gdzie miałem wygłosić referat. Poproszono mnie, żebym streszczenie referatu wysłał. I napisałem po angielsku to streszczenie i poprosiłem A I, żeby sprawdziła angielszczyznę. Sprawdziła i spytała, czy, czy chcę, żebym jeszcze, żeby ona to poszlifowała. I moje metafory zastąpiła swoimi o wiele celniejszymi.
Pan często rozmawia ze sztuczną inteligencją, panie profesorze?
No, jak pracuję nad jakimś tekstem, to często na przykład pisz, piszę, na, piszę o czymś i grzęznę, bo mam jakąś myśl, którą mam napisaną, ale jej sformułowanie mi się nie podoba.
Bo to jest...
Wklejam to do jednego z modeli i mówię, znajdź inne sformułowanie. I czasami to sformułowanie posuwa mnie parę kroków naprzód w moim ciekaniu.
Bo pan też wyszkolił chyba, jak rozumiem, w ten sposób swój model.
Nie, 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 nie wyszkoli, nie, nie wyszkoliłem.
No nieświadomie.
Ona ma taką, takie zdolności.
Ale ona wie, że z panem rozmawia, ona wie, na jaki poziom dyskusji wejść.
Trochę wie, bo, bo kiedyś po paru dniach przerwy, po moim powrocie z zagranicy, zadałem pytanie z innej broszki, ale a on odpowiedział, ponieważ Andrzej, wiem, że interesują cię metafory filozoficzne, to odpowiem na to pytanie filozoficzne.
Jezus. Panie profesorze, w sferze międzyludzkiej, czy, czy, czy my ludzkość w to wchodzimy chętnie? Znaczy, czy my świadomie po tym doświadczeniu mediów społecznościowych
Tak, jak świnie na rzeź, proszę pana, idziemy.
właśnie.
Jak świnie na rzeź.
Bo na przykład, jeśli pojawia się propozycja flirtu, to flirtujemy. Jeśli pojawia się propozycja, powiedz mi coś miłego, popraw mi humor, to chcemy tego słuchać.
Te systemy są tak skonstruowane, że nie, nie wszystkie, ale wiele z nich udziela odpowiedzi na jakoś, jakieś pytanie i samodzielnie proponuje wykonanie kolejnego zadania. Albo podpowie, a może chcesz, żebym ci na jeszcze takie pytanie odpowiedział, i niektóre z tych pytań otwierają jakby nowe skojarzenia. <clears throat> Ja po sobie powiem, że kiedyś przygotowując pewien wykład, nie mając czasu, zrobiłem to przy pomocy A I i te slajdy miały ręce i nogi, ale ja czułem jakby brak satysfakcji, bo sam bym robił to trzy razy dłużej, ale miałbym satysfakcję, że coś wymyśliłem.
Ale tutaj,
A tu tej satysfakcji nie miałem.
ale jeżeli scenariusz filmowy jest napisany przez A I, wiersz jest napisany przez A I, wykład i slajdy są zrobione przez A I, pan profesor tutaj się zabawił, ale no można sobie wyobrazić jakiegoś...
Nie, bo to jest powszechnie wykorzystywane do robienia slajdów.
Podobno księża też niektórzy homilie piszą używając A I, co mnie przeraziło, jak mi ktoś o tym powiedział.
No, księża i tak, księża i tak od lat ściągali kazania z internetu.
Czasami, czasami, czasami. Okej, może <laughs> tak, tu się wiele nie zmienia.
Ale generalnie z A I na obecnym etapie jest tak. Jak ktoś jest w czymś dobry, to A I mu pomoże. Jak jest słaby, to mu zaszkodzi. Bo ten dobry umie zweryfikować, ma wiedzę kontekstową, <clears throat> zna narzędzia weryfikacji i może jakby wejść na głębszy poziom rozważań. A ten słaby <clears throat> biernie przeklei i po drodze niczego się nie nauczy.
Dlatego nie wchodźmy jak świnie w koryto w ten temat, tylko mądrze wchodźmy. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Profesor Andrzej Zybertowicz, socjolog, doradca szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego i jak słyszeliśmy, ekspert w tym ciekawym, fascynującym wręcz temacie, gdzie obcy miesza się z algorytmami, gdzie filozofia...
Obcy jest zbudowany z algorytmu.
<laughs> Okej, dobrze, to ja już kończę. Dziękuję bardzo.